Cześć, witajcie, z tej strony Zaksin. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić case'a na telefon, który będzie montowany na kierownicy. Będzie to tak naprawdę ułatwienie do grania różne gry, na przykład Pokemon Go. Będziemy do tego potrzebowali takiego case'a. Rurka jest tylko do przykładu tutaj, żeby pokazać, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Tak to będzie się tu trzymało. I będą nam potrzebne jeszcze dwa zipery, którymi po prostu to zapniemy na kierownicy naszego rowera. Na samym początku musimy wziąć, zaznaczyć sobie gdzieś cztery odpowiednie dziurki, gdzie je wywiercimy. Teraz musimy nasze zaznaczone miejsca, nie wiem, czy nie będzie widać chyba. W każdym razie musimy teraz wywiercić w tych miejscach właśnie te dziury. Ok, po wywierceniu naszych dziur tak to się prezentuje. Teraz musimy wziąć nasze dwa zipery i przełożyć je przez te dziury. O, nie, tak. Tak je trzeba przełożyć, żeby tutaj była ta część. Teraz wystarczy zamontować to na ramie roweru i widzimy się już za chwilę na teście.